Cześć, Dorota Chomutowska z tej strony.
Konrad Gajda.
Jesteśmy właśnie na spotkaniu Diamond Property Network w Solihull. Właśnie za ścianą odbywa się e, legendarny, moderowany networking, na którym e, nasi uczestnicy spotkań mają okazję wymienić się swoją e, tym, kogo szukają, kim są, być może powiedzieć troszkę o sobie, żeby inni też mogli ich poznać.
E, tak, bo właśnie o to chodzi w tych spotkaniach Diamond Property Network, żeby się poznawać, żeby znaleźć wiedzę, odpowiedzi na swoje pytania od speakerów, których zapraszamy, ale e, głównym takim celem, e, wizją tego, aby się ludzie poznawali, e, dowiedzieli się, kim są, co robią, aby sobie wspólnie mogli pomóc i budować razem biznes, bo nigdy nie wiadomo, kto siedzi obok nas, kto robi coś, czego my aktualnie potrzebujemy, albo my możemy jemu pomóc.
Tak jest, dokładnie, bo razem możemy więcej.